Cześć, nazywam się Natalia Tatarczuch i jestem z kadry szkoleniowej Kar-Group. Dzisiaj porozmawiamy sobie o czymś, co może wydawać się taką drobną rzeczą, ale robi naprawdę dużą różnicę. Czyli rytuały w klasie. Rytuały to nie jest jakaś magia, chociaż czasem tak może brzmieć. To są drobne gesty, powtarzalne zachowania, które będą budowały poczucie bezpieczeństwa, spójność w klasie. I są jak takie ramy obrazu, dzięki którym lekcja będzie miała swój początek, rytm, no i oczywiście też zakończenie. Dają uczniom sygnał: jesteś w znanym miejscu, tu obowiązują wspólne zasady, tutaj możesz czuć się sobą. Ale czym jest tak naprawdę twórczy rytuał? Twórczy rytuał, który można wykorzystywać w klasie, w szkole, to inaczej świadome, wspierające nawyki, które są trochę inne, trochę z poczuciem humoru, dostosowane też do danej klasy, do danego poziomu. Coś, co jest takie stricte dla nich, gdzie każdy może czuć się sobą, wyrażać też samego siebie dzięki nim. I to nie jest żaden teatr. Tu chodzi właśnie wręcz przeciwnie, o bycie autentycznym, o powtarzanie pewnych schematów. On nie musi być długi. Może trwać nawet 30 sekund. Ale jeżeli uczniowie zobaczą w nim sens, mogą zapamiętać to na całe życie, bo nauczyciele zazwyczaj nie stosują takich rzeczy w swojej klasie. Ma to swój typowy harmonogram od przywitania się po taką stricte merytoryczną kwestię, zakończenie. Ale jeżeli wprowadzi się coś nowego, coś takiego innego, takie rzeczy zapamiętamy. Jak można wprowadzić takie rytuały? Po pierwsze, nie narzucaj. Zaproś klasę. Zaproś do tej fajnej, bądź co bądź, jak to można powiedzieć, nawet przygody. Zapytaj klasy, co chcieliby robić na początek, co chcieliby robić na koniec. I to wcale nie musi zaburzać lekcji. Nie, bo tak jak powiedziałam przed chwilą, to może trwać naprawdę króciutko. Możesz też testować różne rzeczy i zwrócić uwagę, co działa, co niekoniecznie się sprawdza i co warto by było zmodyfikować. Możesz się tym bawić. Ważne jest, żeby stworzyć też taką, wymyślić fajną nazwę tego rytuału. Coś takiego chwytliwego, magicznego, coś, co zostanie z uczniem na długo. Coś, co będzie można podchwycić, czyli zamiast słowo, nie wiem, notatka, możesz powiedzieć pigułka dnia.
Lekko, z dystansem i przede wszystkim troszeczkę inaczej. To wtedy zostaje w głowie. Ale jakie rytuały można wprowadzić? Na samym początku krótka pauza. Na czym ona polega? Chodzi tutaj o to, aby przyciągnąć uczniów, wywołać w nich takie poczucie skupienia, zatrzymania się na chwilę, coś, co tak naprawdę będzie trwało kilkanaście sekund. I może to być zamknięcie oczu, posłuchanie jakiegoś dźwięku, gongu, dzwoneczka, jakiejś kropli wody z aplikacji, żeby można było się wsłuchać, skupić na danej jednej rzeczy, na danym właśnie tym konkretnym odgłosie, bo to pomoże, przygotuje niejako nas do tego, żebyśmy za chwilkę skupili się na naszych lekcjach. A co w sytuacji, kiedy spada ta energia? Co możesz zrobić w trakcie zajęć? Może to być poproszenie uczniów, aby wstali, zaczęli na przykład potrząsać rękami, lekkie podskoki, aby ta energia z nich zeszła. To też będzie coś innego, bo kiedy uczniowie siedzą przez te 45 minut, a wiemy wszyscy, że niektórzy mają więcej energii, inni mniej, niektórym jest ciężko tak naprawdę wysiedzieć przez, biorąc pod uwagę cały dzień, kilka godzin, a to jest troszeczkę coś takiego innego, taka mała odskocznia, że dobra, to teraz chwilkę przerwy, wstajemy, poruszamy się i za chwilkę znowu siadamy. Kolejne, zamiana miejsca. Jeżeli jest jakiś temat na zajęciach, nauczyciel niech zada pytanie, a uczniowie zamieniają się miejscami, ale nie rozmawiają właśnie z kolegą z ławki, tylko z kimś innym, bo to pomaga wzmacniać relacje. Też przełamywać niejako tą rutynę, tą powtarzalność, gdzie zawsze z osobą, która jest najbliżej, ale nie, spróbujmy iść do koleżanki, która jest kilka ławek przede mną. Porozmawiajmy, wejdźmy troszeczkę w głębiej, zastanówmy się wspólnie, a potem znowu na przykład do innego kolegi. To też na pewno zaciekawi uczniów i będzie czymś innym niż dotychczas. A co na koniec? No właśnie, lustro. I to niech będzie jedno zdanie, które uczniowie osobno, każdy wypowie w kontekście tego. Dzisiaj zapamiętałem to i to. Dzisiaj nauczyłem się tego i tego. Dzisiaj było mi łatwo, trudno, bo najbardziej podobało mi się, najbardziej zapamiętam i coś, co jest najbliższe danemu uczniowi. To pomaga wyciągnąć wnioski z lekcji i uczniowie, wiedząc, że na końcu będzie takie pytanie i będą musieli coś powiedzieć, będą bardziej słuchać nauczyciela, żeby później mogli dać jakąś odpowiedź.
Następne 3, 2, 1, czyli znowu na sam koniec lekcji uczniowie notują 3 rzeczy, które zapamiętali, 2 pytania, które się pojawiły i jedna emocja. Emocja, z którą wychodzą z klasy. I to jest bardzo fajne ćwiczenie do takiej autorefleksji i też sprawia, że uczniowie będą bardziej skoncentrowani na zajęciach, choćby po to, żeby właśnie móc coś zapisać, zyskać taką realną wiedzę, zapamiętać pewne rzeczy, a nie tylko bezwiednie po dzwonku wyjść z klasy. W kontekście organizacji warto ustawić sobie takie jedno, dwa rytuały, które będą obowiązywały zawsze, czyli na przykład na początku zajęć właśnie ta pauza, na koniec skończymy refleksją, każdy z osobna, niech coś powie od siebie, bo też poczuje się dzięki temu bardziej taki zauważony, że jego zdanie też ma znaczenie, że wszyscy czekamy, co powie. Tworzy to wewnątrz klasy takie poczucie bezpieczeństwa i szacunek do rytmu, do tego, co się dzieje w klasie podczas zajęć. Jak widzisz, twórcze rytuały naprawdę nie wymagają jakichś gadżetów, wielkiego zaangażowania, projektorów. Ważna jest powtarzalność i też oczywiście odrobina luzu. Niech to będzie coś, co będzie stałe, niech trwa krótko, naprawdę króciutko, ale niech będzie taką regularną rzeczą, na którą uczniowie nawet, mogłabym powiedzieć, będą czekali, bo to jest odskocznia od tej takiej normalności, czyli przychodzę do klasy, muszę wysiedzieć te 45 minut i do widzenia, a tutaj nie. To jest bardziej zmodyfikowane, to jest bardziej kreatywne i na to uczniowie na pewno zwrócą uwagę. To może być taka wasza tradycja, coś takiego tylko waszego. Nie próbuj wprowadzać wszystkiego naraz. Zacznij od jednej drobnej rzeczy. Przedstaw kilka tych potencjalnych rytuałów i daj wybór uczniom. Niech to oni zadecydują, bo tutaj poczują się tacy, że to oni mają też wpływ na to, jak to będzie wyglądać. I to im da poczucie, że och, jestem ważny, mam tutaj znaczenie. Dzięki temu też będą bardziej chętni, żeby je wykonywać. Sprawdź, bo to nie ilość rytuałów zmienia atmosferę, tylko ich jakość i wspólne znaczenie.